dwadzieścia osiem pewnie metrów, nie wiem ile, <laughs> jaka jest odległość, trzydzieści jeden metrów. Ta, także
Zobaczymy pod...
strzału nie będzie.
Uwaga, jest bramka! Ależ pomylił się teraz Parejko, a Damian Zbozień cieszy się, bo strzela gola wyrównującego w siedemdziesiątej minucie. Gola, na którego kompletnie się nie zapowiadało.
Tu trzeba pochwalić na, na, na pewno Klepczyńskiego, który zdezorganizował trochę tą grę obronną Wisły Kraków. No Parejko wpadał już do bramki, to, to było tak, że on już... Mm, zobaczmy tutaj chyba Klepczyński tą piłkę przegłówkowo.
Kompletnie nieatakowany Klepczyński.
Tak, Klepczyński. I tutaj Parejko no, stał blisko słupka, czy na tyle, żeby tą piłkę wybić? Może bliżej powinien stać, może, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ja nie wiem, czy bym winił tutaj Parejkę przy tej sytuacji. No, czasami tak się zdarza. Tak Klepczyńskiego na pewno główka tutaj na pewno to, to był klucz do sukcesu.
Parejko przede wszystkim spodziewał się, że Zbozień będzie zgrywał piłkę.